No wreszcie jestem impostorem, ja naprawdę nie wiem, ile trzeba czekać, żeby nim zostać. Dobra, na początek może sfejkujmy sobie jakiegoś taska, bo czemu by nie. O dobra, mam pomysł, a może zasabotujemy sobie O2. Chłe chłe chłe, teraz zrobimy zagranie 300 IQ i ten, kto pierwszy tam przyleci, tego sobie kropniemy. No kurczę, lekko się spóźniłem, ale to nic, poczekamy sobie i kropniemy tego, który zostanie tutaj jako ostatni. O dobra, widzę, że brązowy dzban nawet się nie rusza, więc pewnie jest niegroźny i raczej nie powie przyjaciołom, że wstrzyknąłem jasnozielonemu lek usypiający chłe chłe. Oj nie, ale mam przypał, bo brązowy zwołał spotkanie i pewnie zauważył, że zabijam zielonego, ale no nic, może jakoś z tego wybrnę. Kto? Ja skip. Ok, ja też w sumie skip. Oj, tylko nie to, przyjaciele mnie podejrzewają, więc trzeba wzbudzić w nich zaufanie. Przydałoby się teraz kogoś kropnąć, o może na przykład rudego, tylko byleby mi nie zwiał. No w banana rudy zwiał i teraz trzeba go szukać. Może rudzielec w adminie się schował. Trzeba to sprawdzić. Nie no, nie ma rudego, więc może po prostu popatrzmy sobie na świat z dołu. Dobra, więc wiemy, że nie ma go w kafeterii. Na tym tutaj korytarzu też go nie ma, ale może wyjdę, żeby nie było, że nikt mnie nie widział. Ożyw banana chyba fioletowym nie widział, więc nie będę ryzykował, tylko po prostu powiemy mu dobranoc. Ale ja głupi kamernik wszystko widział. Dobra, zamknijmy sobie kafeterię w razie gdyby kamernik miał tu zaraz wbić. Dobra, kamernik nie wjechał, więc ja wjadę na kamernika, ha ha ha. Noż kurczę, brązowy dzban kamernika udaje, a przed wejściem stoi granatowy. O w banana brązowy chyba zobaczył ciało fioletowego. Dobra, spróbuję wzbudzić zaufanie u przyjaciół. Ej przyjaciele, dlaczego w tamtej rundzie wszyscy na mnie głosowali? Dobra, trzeba zabić różowego, bo wcześniej napisał, że ja jestem oszustem. Może sfejkujmy sobie obok niego taska i poczekajmy, aż kill cooldown minie. No i pyk cyk myk, różowa świnka Pepa nie żyje. Teraz tylko stąd uciec, żeby przyjaciele nie widzieli, że to ja zrobiłem zamach na różowego. Brązowy chyba. Okto brąz. Jeszcze na zakończenie chciałbym wam pokazać to. No to taki wykres, więc jeżeli lubisz oglądać moje filmy, a jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to możesz to zrobić. Papatki i miłego dnia.